No i jesteśmy w Chongqing. 19 maja, poniedziałek, pierwszy dzień dzisiaj przylecieliśmy i jest imponująco tutaj. Potężne miasto. Jest też niesamowicie gorąco, jakieś 30 ponad stopni w cieniu. Tutaj jestem teraz na takiej patelni, gdzie po prostu słońce smaży mnie. Niesamowite miejsce. Taki półwysep, jak zobaczycie na mapę Chongqing, to zobaczycie, że jest to takie jedno kultowe miejsce w centrum miasta, na takiej wyspie, półwyspie. To jest właśnie czubek tego półwyspu. Za mną jest reszta miasta, po drugiej stronie rzeki Yangtze. No i jest potęga tutaj, jest potężne to miasto. W zasadzie z chińskich miast Pekin aż taki nie był imponujący, bo też nie był nad tak potężną rzeką. Jeśli miałbym do czegoś przyrównać, to bardziej do Szanghaju, ale Szanghaj to też jest takie miejsce, gdzie jest podział miasta na pół. No i jest ta część nowocześniejsza, biznesowa z wieżowcami, z tymi wszystkimi punktami widokowymi. I ta druga część, a tutaj w zasadzie jest jedna strona rzeki, druga strona rzeki. Ja jestem jakby po trzeciej stronie rzeki, bo ona ma rozgałęzienia i tu wszędzie są wieżowce. Wszędzie ciągnie się miasto. Proszę, jedna strona, tutaj druga strona, no i jeszcze jest ta moja, trzecia strona. Przygody ciąg dalszy nastąpi. Do zobaczenia potem.